Te uwagi. Zamykam te uwagi. Pan Arkadiusz Szcześniak z propozycjami. Bardzo proszę.
Moje propozycje będą bardzo konkretne, przede wszystkim też właśnie do zarządów banków, które mogłyby zmyć tą plamę, która od wielu lat już na nich ciąży. Po pierwsze, wstrzymać wszystkie egzekucje i wypowiadanie umów. W większości krajów Unii Europejskiej ten termin, kiedy bank może wypowiedzieć umowę bez próby restrukturyzacji tego kredytu z klientem, to jest 12 miesięcy. Ostatnio Włochy wydłużyły do 18 miesięcy, a w Polsce jest to po ostatniej wprowadzonej ustawie przy okazji niepełnej likwidacji BTE 14 dni i tak naprawdę bank może odmówić tej restrukturyzacji bez żadnego większego uzasadnienia. Także pierwsza prośba jest taka, jeżeli banki chciałyby pokazać chęć w rozwiązaniu tego problemu, to jest ogromna prośba wstrzymać wszystkie egzekucje i wypowiadanie umów, próby polubownego wyciągnięcia tych klientów z problemów, prawdziwych problemów, a nie to, że on regularnie spłaca i jest jeszcze w stanie przez jakiś czas, do czasu rozwiązania problemu ustawowego, ten kredyt obsługiwać. Też mamy apel do decydentów, że skoro BTE jednak jest niekonstytucyjne, żeby je zlikwidować do końca i również w prawie zapisać te zasady, które obowiązują czy w Niemczech, czy we Włoszech, że ta próba restrukturyzacji z klientem powinna być dłuższa niż 14 dni. Dla przykładu powiem, że jeden z banków ma w umowach kredytów hipotecznych zawieranych na 30 lat w przypadku niezapłacenia jednej raty i opóźnienia jej o 30 dni może wypowiedzieć umowę. Jest to w ogóle sprzeczne chyba z ideą tego kredytu, gdyż w tym okresie wiadomo, że mogą się wydarzyć klientowi przeróżne problemy życiowe, czy chociażby problemy zdrowotne, które mogą spowodować, że on zwyczajnie nie będzie w stanie fizycznie zapłacić jednej raty. A bank już ma prawo wypowiedzieć umowę i znamy takie przypadki, że cofnięcie wypowiedzenia było obwarowane tylko jednym warunkiem – podwyższenie marży. Czyli chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby na tym kliencie więcej zarobić. Także tutaj mamy apel do dwóch stron, i do decydentów, żeby tą kwestię niekonstytucyjnego BTE rozwiązać już do końca, wydłużyć okres, kiedy bank musi z klientem próbować dojść do restrukturyzacji, do standardów obowiązujących w krajach zachodnich. A do prezesów banków to jest tylko jedna taka prośba. Państwo to możecie zrobić już. Następnego dnia państwo możecie taką decyzję podjąć i klienci mogą być chronieni w ten sposób.